Cześć! Jeśli Twój telefon nie jest wodoodporny, a właśnie wpadł Ci do wody, to możesz mieć lekki stan przedzawałowy. Nie lękaj się jednak, jeśli uda Ci się dość szybko zareagować, możesz go jeszcze uratować. Nie przedłużam więc, chodźmy ratować Twój telefon. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Przede wszystkim nie czekaj, nie łap się za głowę, nie płacz, nie panikuj, tylko wyjmij jak najszybciej telefon z wody. Obserwowanie go jak rybek w akwarium nie pomoże Ci go uratować. Działaj błyskawicznie. Tu liczy się każda sekunda. Im dłużej woda pozostanie w środku, tym więcej jej przedostanie się w szczeliny i otwory. Pod żadnym pozorem nie włączaj go, jeśli był wyłączony. Nie naciskaj żadnych przycisków. Nie potrząsaj telefonem. Nie dmuchaj na niego. To może doprowadzić do przemieszczania się kropel wody do szczelin i otworów. A co najważniejsze, nie wkładaj telefonu do ryżu. To bójda. Ryż musiałby bezpośrednio dotykać wody, aby ją wchłonąć, a w tym wypadku tak nie jest. Dodatkowo skrobia dostająca się w szczeliny może uszkodzić, a nie uratować wasz telefon. Nie susz go też suszarką, to również może spowodować przemieszczanie się kropel wody do szczelin, otworów i tak dalej. Okej, już wiemy, czego nie robić, tak więc co mamy robić? Osusz ostrożnie telefon jakąś chłonną szmatką lub ręcznikiem papierowym. Nie rozcieraj wody, a raczej punktowo dokładaj materiał czy ręcznik papierowy do mokrych i wilgotnych miejsc, szczelin oraz otworów. Staraj się, aby woda nie dostawała się do miejsc, w których jej nie ma. Jeśli masz na przykład odkurzacz, którym można wciągnąć wodę, użyj go i wciągnij wodę z trudno dostępnych miejsc, takich jak otwory czy szczeliny. Oczywiście zrób to ostrożnie, aby nie uszkodzić telefonu. Jeżeli telefon jest uruchomiony i nadal działa, to wyłącz go. Tak, wiem, wcześniej mówiłem, żeby nic nie naciskać, jednak tu powinieneś zrobić wyjątek. Wyjmij wszystkie karty SIM lub S D. Jeśli masz jeszcze jakiś starszy model telefonu lub smartfona, otwórz pokrywę baterii i wyjmij ją. Pozostaw telefon do wyschnięcia na dzień lub dwa, nie spiesz się. Czym dłużej będzie się suszył, tym większe prawdopodobieństwo uratowania go. Po kilku dniach możesz spróbować włożyć baterię, jeśli jest taka możliwość oczywiście, i uruchomić telefon. Jeśli telefon się nie włącza, spróbuj go naładować. Jeśli to nie zadziała, no cóż, najprawdopodobniej bateria została uszkodzona. Jeśli znowu masz możliwość wyjęcia i wymiany baterii, zrób to. Jeśli nie, możesz udać się do serwisu. Oczywiście po zalaniu telefonu straciłeś gwarancję, tak więc naprawa zapewne będzie niestety płatna.
Jeżeli jednak telefon zadziałał, obserwuj go uważnie. Sprawdź, czy na ekranie nie ma pasków, plam i tak dalej. Sprawdź, czy wszystkie głośniki działają, czy działają wszystkie moduły i tak dalej. Jeśli zauważyłeś, że twoja bateria trzyma krócej niż wcześniej, to też niestety może być znak, że została uszkodzona. Udaj się do serwisu. Warto również wziąć pod uwagę na przykład etui wodoodporne, które możesz kupić bez problemu w sklepach G S M lub w internecie. Ceny zaczynają się od kilkunastu złotych do nawet kilkuset. Jeśli na przykład chcesz zabierać swój smartfon na basen. Dobrym pomysłem będzie również rozważenie kupna smartfona wodoodpornego w przyszłości o odpowiedniej klasie, najlepiej I P sześćdziesiąt osiem. Należy też oczywiście pamiętać, że producenci tych urządzeń zastrzegają sobie, że takiego urządzenia nie można zanurzać na przykład w słonej wodzie lub dłużej niż kilkanaście lub kilkadziesiąt minut. Na pewno jednak o wodoodporny smartfon będziecie się martwić troszkę mniej po przypadkowym wrzuceniu go do wody, niż o takiego bez żadnej klasy wodoodporności. Jestem bardzo ciekawy, czy Wam zdarzyło się kiedyś zatopić swój telefon i jak skończyła się ta historia. Czy udało Wam się go uratować, czy może jednak był do wyrzucenia. A może macie po prostu wodoodporne smartfony i nie przejmujecie się wodą w ogóle. Dajcie znać koniecznie w komentarzach pod filmem. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, klikajcie przycisk subskrybuj oraz dzwonek, aby przychodziły Wam powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam.